To jest turniej rangi Mistrzostw Polski, z tym, że nazywa się Pucharem Prezesa Związku Piłki Ręcznej w Polsce. W ćwierćfinale grały trzy drużyny. Graliśmy my, Marcovia, Bellator Ryjewo i mm, drużyna z Ustki. My zajęliśmy pierwsze miejsce w ćwierćfinałach, Bellator Ryjewo drugie miejsce, chociaż był gospodarzem, i Ustka zajęła trzecie miejsce. Bellator i Marcovia awansowały do właśnie do tego finału naszego, tutejszego. I z drugiej grupy awansował M T S Kwidzyn i Rokis Radzymin. Przyjechały do nas dwie drużyny z okręgu pomorskiego, jedna drużyna z Radzymina, gramy we czwórkę tutaj. Sytuacja już jest klarowna, wiadomo kto wygra ten półfinał. Dwie drużyny z okręgu pomorskiego, Kwidzyn i Ryjewo, awansują do półfinału, a nasze dwie drużyny tutejsze pozostają. Już dalej nie uczestniczą w żadnych rozgrywkach. Z drużynami dziecięcymi, a tym bardziej dziewczęcymi, no nie można przesądzać, czego brakuje, bo w zależności od sytuacji gra się układa dobrze albo niedobrze, różnie to bywa. Nie, nie można mówić o brakach, bo na tym poziomie każda drużyna dochodzi do jakiegoś pułapu i jak zacznę mówić o brakach, to będę wybiegał za bardzo w przyszłość. To są dziewczęta z szóstej klasy przeważnie. Zajęte są teraz bardziej wyszukiwaniem dobrego gimnazjum, tak jak mówią, że chciałyby znaleźć sobie takie gimnazjum, z którego by były zadowolone. I to wszystko jedno z drugim jakoś się gryzie, yy, intensywność treningów, gry kontrolne i, i nauka w szkole. No, trzeba jakoś to wszystko wypośrodkowywać, a, a co one będą robiły dalej? No niektóre mówią, że chcą jeszcze grać. Znaczy większość dziewcząt z naszej drużyny mówią, że chcą grać dalej, ale jak długo będą grały, to tego nikt nie jest w stanie powiedzieć. Najczęściej kończy się to na etapie, kiedy dzieciaki idą do liceum i muszą i wybierają warszawskie licea, wtedy już im nie wystarcza czasu na naukę w tym liceum, na dojazdy i później jeszcze ciężko znaleźć im czas na treningi i na granie meczu.